Jako śliczny kwiat zakwitał, po śmierci się nam pokazał. Alleluja.
Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty pozwalasz nam w jedną uroczystość czcić zasługi wszystkich świętych. Prosimy Cię, abyś dzięki wstawiennictwu tak wielu orędowników hojnie udzielił nam upragnionego przebaczenia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Się świętym. Zwróćmy jeszcze naszą uwagę na Ewangelię. 8 błogosławieństw, wszystkie nakazy, wszystko, co Jezus zostawia nam zapisane w Starym i Nowym Testamencie na przestrzeni wieków, ma nam pomóc w osiągnięciu pełni człowieczeństwa, w osiągnięciu świętości. Dziś zwróćmy naszą uwagę tylko na jedno z 8 błogosławieństw.
W każdym momencie o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie wielbię Ciebie w każdym
Z naszymi zmarłymi w niebie. Jak bardzo zależy nam na tej świętości. Na ten czas zadumy, modlitwy nad grobami naszych bliskich, niech Pan Bóg błogosławi. Pan z wami.
I z duchem
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.